tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Dzień dobry, szanowni państwo. Jak państwo wiecie, zakończyło się spotkanie zwierzchnika Sił Zbrojnych, prezydenta z panem premierem, ministrem obrony narodowej. Spotkanie poświęcone kwestiom bezpieczeństwa wojskowego, bezpieczeństwa zewnętrznego państwa w ujęciu zarówno tej bieżącej współpracy, działań operacyjnych realizowanych na bazie codziennych operacji wojska koordynowanych przez Centrum Operacji Powietrznych, koordynowanych przez Sztab Generalny, przez Dowództwo Operacyjne, ale również tych aspektów dotyczących strategicznego wymiaru współpracy zwierzchnika Sił Zbrojnych oraz ministra Obrony Narodowej, również w kontekście planowania operacyjnego, strategicznego planowania, inicjatywy ustawodawczej pana prezydenta dotyczącej reformy systemu kierowania i dowodzenia, wprowadzenia stałych planów obronnych, przygotowania państwa do reagowania również w warunkach kryzysu hybrydowego, działań asymetrycznych, które nie mają bezpośredniego odzwierciedlenia w pełnoskalowej działalności wojskowej, a które stanowią bardzo poważne zagrożenie i wnioski chociażby z czasów i z miesięcy, w których jeszcze w ramach działania poprzedniego rządu mieliśmy do czynienia z rozmieszczeniem najemników grupy Wagnera przy polskiej granicy, ich działań i zdolności przeciwdziałania państwa w tym zakresie. Kwestia inicjatywy ustawodawczej i współpracy przy formułowaniu tej inicjatywy z nową administracją, z nowym ministrem obrony, wicepremierem była jednym z tematów rozmów. Pewne wnioski już zostały uwzględnione w projekcie ustawy, który zostanie wniesiony do laski marszałkowskiej. Na pozostałe uzgodnienia będziemy w trybie roboczym czekali ze strony zarówno Sztabu Generalnego, jak i Ministerstwa Obrony Narodowej w możliwie krótkim horyzoncie czasowym, tak by tego procesu nie przedłużać. Oczywiście omówione zostały również kwestie nominacji generalskich i stanowisk dowódczych w siłach zbrojnych. Minister obrony pozytywnie ocenił dotychczasową współpracę i współdziałanie z dowódcami sił zbrojnych mianowanych przez pana prezydenta w ostatnim czasie.
Z tego też względu oczywiście podejmujemy rozmowy i będą podejmowane decyzje o obsadzie najważniejszych stanowisk w nadchodzącym czasie. Kwestie kontraktów zbrojeniowych, kwestie kontynuacji współpracy z partnerami zagranicznymi, zarówno z obszaru Sojuszu Północnoatlantyckiego, jak i partnerów zagranicznych, no nie jest żadną tajemnicą strony południowo-koreańskiej, również były przedmiotem omówienia. Również kwestie dotyczące nowych programów zbrojeniowych w tych miejscach, w których jeszcze takie działania nie znalazły finału w postaci podpisanych kontraktów i zabezpieczenia logistycznego, wszelkiego wsparcia szkoleniowego, implementacji w ramach pakietów do działalności operacyjnej wojsk nowego uzbrojenia. A w ostatnim punkcie omawiane były kwestie dotyczące nadchodzących wydarzeń w kalendarzu, no, wydarzeń politycznych o niezwykłej doniosłości, czyli rocznic i zapadających na szczycie zbliżającym się NATO w Waszyngtonie decyzji dotyczących kształtu Sojuszu Północnoatlantyckiego, sposobu jego przygotowania, gotowości, kontraktowania uzbrojenia, również produkcji tego uzbrojenia na potrzeby sojuszu, ale także na potrzeby państw, które korzystają ze wsparcia krajów europejskich, sojuszników transatlantyckich z pomocy wojskowej w celu prowadzenia swojego wysiłku obronnego w wojnie o własną suwerenność narodu ukraińskiego.
Panie ministrze, jeśli mógłbym dopytać o terminy, kiedy możemy się spodziewać, w jakiej perspektywie, że tego projektu ustawy w parlamencie?
Spodziewamy się, że po krótkiej serii uzgodnień jest to kwestia najbliższego miesiąca.
A co się zmienia w tej ustawie w tej chwili w porównaniu z tym, bo mówił pan, że są modyfikacje, co może się zmienić w tej ustawie z tych ważnych, najważniejszych rzeczy?
Przede wszystkim jest to kwestia podporządkowania struktur wojsk specjalnych, ale również komponentów wojsk pod sztab generalny, zwiększona rola sztabu generalnego i planowanego utworzenia stanowiska dowódcy połączonych sił. Również kwestie dotyczące stworzenia stałego planu obrony, czyli planowania na czas występowania zagrożeń poniżej progu wojny, pewne zmiany dotyczące roli dowództwa wsparcia, dziś realizowanych zadań w ramach inspektoratu wsparcia w podporządkowaniu pod szefa sztabu generalnego w dalszym ciągu, ale jednak pomimo rozległości tej struktury bez roli dowództwa wsparcia. To będzie zmiana, która niewątpliwie również znajdzie odzwierciedlenie w nowych zadaniach i w nowej odpowiedzialności dotyczącej właśnie składowania, bazowania sprzętu, prowadzenia serwisu, czyli wszystkich tych obszarów działalności wojsk aktualnego Inspektoratu Wsparcia, które no, są niezbędne do skutecznego rozmieszczenia, przechowywania, szkolenia, ale przede wszystkim rozmieszczenia wojsk w rejonach operacyjnego przeznaczenia, również wyjścia na pozycje wyjściowe wraz ze świadczeniami rzeczowymi, wraz z zapasem amunicyjnym, wraz z zabezpieczeniem tyłowym.
Czy była mowa już o personaliach, jeśli chodzi o dowództwo generalne i dowództwo Wojsk Obrony Terytorialnej?
Tak.
Kto będzie, którzy generałowie zostaną szefami?
Była rozmowa o personaliach i gdy zapadną decyzje, które będziemy mogli komunikować, to oczywiście
Ale kandydaci są.
tak, po mianowaniu przez pana prezydenta, na wniosek pana premiera, takie nominacje zostaną ogłoszone. Zresztą jest w tym względzie pełne zrozumienie, pełna zgoda i plan działania został nakreślony.
Czy chodzi o osoby, które...
Powiedzieć, że w obszarze bezpieczeństwa relacje między prezydentem a rządem są dobre?
Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, kwestie obronności, bezpieczeństwo zewnętrzne państwa, te relacje są po pierwsze realizowane na bieżąco, po drugie one są realizowane w sposób cały czas coraz bardziej efektywny, choćby niestety ze względu na doświadczenia, jakie polska armia zmuszona jest zbierać na skutek kolejnych incydentów, kolejnych zdarzeń. No i bardzo mało optymistycznego obrazu, jaki wyłania się z aktualnego stanu przebiegu wojny na terytorium Ukrainy. Więc tak jak to spotkanie przebiegało w bardzo konstruktywnej, dobrej atmosferze, tak bieżąca działalność, w której Biuro Bezpieczeństwa Narodowego realizuje swoje zadania poza dyskursem politycznym, przyjmującym niejednokrotnie bardzo dynamiczny przebieg. Ta współpraca w obszarze bezpieczeństwa zewnętrznego, militarnego, obronności przebiega w sposób niezakłócony.
Panie
I dokładamy wszelkich starań, żeby tak pozostało.
ministrze, jeszcze pytanie trochę nawiązujące do poprzedniego o ustawę budżetową w dziedzinie obronności. Czy BBN i prezydent już się zapoznali z tym obszarem budżetu i jak oceniają te wydatki, ten plan?
Kwestia budżetowania sił zbrojnych, ale również tego komponentu niemilitarnego bezpieczeństwa, czyli właśnie bazy produkcyjnej, inwestycji w przemysł obronny, koniecznej ustawy o ochronie ludności i budowie systemu ochrony ludności. To były również tematy rozmowy w trakcie dzisiejszego spotkania. Na ten moment poziom finansowania nie tylko jest niezagrożony, ale został rzeczywiście w sposób obiektywny zwiększony, co spotkało się z uznaniem głowy państwa i jednocześnie no, trzeba podkreślić, że to wydatkowanie będzie bardzo poważnym wyzwaniem, dlatego że oprócz samych zakupów zbrojeniowych, samego sprzętu, no, konieczne wydatki będą związane z utrzymaniem tego sprzętu w bieżącej działalności operacyjnej, to znaczy ze szkoleniem, z utrzymaniem serwisu, z utrzymaniem również eksploatacji na przykład amunicji i przechowywania amunicji. Nie są to wcale tak ani proste, ani tanie rzeczy.
Bardzo Państwu dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.